Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj zrobimy sobie kobiece, kobiece rozmowy przy wodzie z imbirem, dlatego że oficjalnie mamy wrzesień, a ja wrzesień już traktuję jako początek jesieni. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu. Chyba muszę usiąść trochę wyżej, bo mnie jakoś dziwnie ten nasz blat kuchenny odcina. Mamy wodę, mamy telefon z pytaniami, także jeżeli ten film Wam się podoba, to bardzo Was proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie się trochę zmieniał content na tym kanale. Możecie też mnie obserwować na Instagramie, tam wrzucam dużo różnych inspiracji treningowych, dietetycznych, kulinarnych. Coś na pewno dla siebie znajdziecie. A teraz już naprawdę zaczynamy ten film. Mega ciekawe jest w ogóle to, że pytania, które dostałam tym razem, one były bardzo do siebie zbliżone, co się w ogóle naprawdę rzadko zdarza. Co zrobić z biustem, który po schudnięciu stracił jędrność? To jest ciężka sprawa. Nie chciałam nigdy, tak jak to się mówi, walić ściemy na tym kanale i powiedzieć Wam, że są jakieś cudowne ćwiczenia, które sprawią, że jesteśmy w stanie ujędrnić biust. Może jeżeli ten biust jest w dobrej kondycji i to jest mały biust, to może te ćwiczenia odrobinę na poziomie tam kilku procent są w stanie pomóc. Natomiast nie da się ukryć, że biust to jest tkanka tłuszczowa w większości, co akurat ja doskonale rozumiem, bo gdy byłam młodsza i tyłam, chudłam, tyłam, chudłam, tyłam, chudłam, to miałam biust naprawdę w bardzo, bardzo opłakanym stanie. I absolutnie tutaj nie przesadzam, nie dramatyzuję, dlatego ja się zdecydowałam na operację i to nie była tylko operacja powiększenia piersi, ale to była cała plastyka piersi, łącznie z podniesieniem piersi. Tak słaba była moja sytuacja wtedy. Oczywiście są kremy jakieś, które można kupić, natomiast wiecie co, no chciałabym mieć tutaj lepszą odpowiedź i powiedziałabym, że tak, albo spróbuj po prostu zaakceptować to. Ja wiem, że to jest trudny temat i zresztą pojawiło się to pytanie też później i to jest bardzo, bardzo długi proces, żeby siebie zaakceptować, szczególnie jeżeli z tym się zmagacie jakiś czas. A jeżeli nie jesteś w stanie tego zaakceptować, no to moim zdaniem jedyną tutaj drogą rzeczywiście jest już chirurgia plastyczna, dlatego że te ćwiczenia, treningi, kremy, one no nie zrobią dużej, dużej różnicy. Także tak będąc całkiem, całkiem szczera. Kolejne pytanie. Czy straciłaś okres? A jak tak, to jak go odzyskałaś? Mam wrażenie, że ten film powinien się nazywać Miesiączka, bo bardzo dużo było pytań w tym obszarze. Ja tak, straciłam miesiączkę, kiedy chorowałam na anoreksję, czyli gdy byłam nastolatką, to rzeczywiście ze względu na to, że no nie jadłam. Moja waga była bardzo, bardzo niska, mój poziom tkanki tłuszczowej był skrajnie niski. Rzeczywiście nie miesiączkowałam. Później, jak przytyłam, ta sytuacja trochę się poprawiła, to ta miesiączka wróciła. Natomiast ja choruję na endometriozę, zostałam zdiagnozowana z endometriozą drugiego stopnia. To był bodajże grudzień 2013 podczas laparoskopii i od tego czasu stosowałam antykoncepcję hormonalną. Jest to właściwie jedyny znany sposób na chwilę obecną, nawet nie leczenia endometriozy, ale jakby załagodzenia objawów endometriozy. I faktycznie na tych lekach, które ja brałam, to ta miesiączka czasem była, czasem jej nie było. Natomiast oczywiście ja się konsultowałam z lekarzem i przy tych konkretnych lekach hormonalnych, które ja brałam, to było zupełnie normalne. Nie miałam tutaj jakby za bardzo innego wyjścia, nie wyobrażałam sobie też, szczerze powiedziawszy, życia w takim bólu, w jakim żyłam przed operacją. No i tak to wyglądało, ale tak, był taki czas, kiedy ja rzeczywiście nie miesiączkowałam i wynikało to z tego, że już abstrahując od leków, to kiedy mój poziom tkanki tłuszczowej był po prostu skrajnie, skrajnie niski. Jakich kosmetyków do ciała Pani używa? Czy stosuje Pani kremy ujędrniające antycelulitowe? Po pierwsze nie Pani, tylko Ania. Po drugie, nie za bardzo, na pewno nie systematycznie. Ja jestem wyznawcą tego, że jednak dieta robi większość tutaj, jeżeli chodzi o celulit. A jeżeli chodzi o kremy, szczerze powiedziawszy, nie mam jakiegoś takiego ulubionego balsamu do ciała, który bym używała non-stop i go nie zmieniała i który uważam, że jest najlepszy. Więc też mi, kurczę, ciężko jest odpowiedzieć akurat na to konkretne pytanie. Jest bardzo dużo pytań natomiast też od Was o samoopalacz. Dawno nie używałam, ale jeżeli używam, to jestem absolutnie wierna firmie Bondi Sand. Ja mam ten kolor Ultra Dark i to jest mega fajny samoopalacz. Ale jakby no nie jestem w stanie Wam powiedzieć, nie polecić jakiegoś konkretnego, jakiś konkretny balsam do ciała. Ale jeżeli macie coś do polecenia, to śmiało piszcie.
w komentarzach. Jak radzisz sobie w kobiece dni? Mi bardzo dokuczają wzdęcia, odgłosy z brzucha, etc. Kurczę, znowu ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo na antykoncepcji hormonalnej to wygląda troszeczkę inaczej. Tego tak się mocno nie doświadczam. Mogę tu się odnieść do wzdętego brzucha, że rzeczywiście to jest coś, co sprawia ogromny dyskomfort. I ja też zauważyłam, że często takie coś jak wzdęty brzuch potrafi zdefiniować mój cały dzień. Jeżeli rano się czuję wzdęta, czuję się źle, to ten dzień jest rzeczywiście nie do końca taki, jakbym chciała, żeby był. Ale właśnie też dlatego ja zaczęłam prowadzić ten dziennik, o którym wspomniałam jakiś czas temu, w którym zapisuję codziennie rano, jak się czuję, bo to, że <laughs> to, że nasze ciało się zmienia przez cały cykl, to jest zupełnie naturalne. I chyba trochę jesteśmy za mało wyrozumiałe w stosunku do siebie w kontekście takich zmian hormonalnych w ciągu miesiąca, bo jest zupełnie naturalne, że przed miesiączką ważymy trochę więcej, że ten celulit jest bardziej widoczny, bo zatrzymujemy więcej wody w organizmie. Jest zupełnie naturalne to, że chce Wam się więcej jeść, dlatego że zapotrzebowanie na jedzenie, zapotrzebowanie kaloryczne też jest troszeczkę więcej podczas miesiączki. I chyba po prostu, ja nie mówię, żeby też traktować to jako wymówkę i sobie na wszystko pozwalać, ale żeby trochę bardziej być wyrozumiałym, być może w moim przypadku zawsze działa trening, on sprawia, że się czuję lepiej, nawet w takie dni, kiedy się czuję wzdęta, to ten trening, takie porządne wypocenie się na siłowni mi pomaga i zdrowe jedzenie. Ta świadomość, że mimo wszystko, okej, nie czuję się najlepiej, mam wzdęty brzuch, nie wiem, mam okres, ale dostarczam swojemu organizmowi naprawdę dobrej jakości produkty, sprawia, że jednak psychicznie ja się czuję też dużo, dużo silniejsza, dużo, dużo lepiej. Aniu, jak poradzić sobie z zaakceptowaniem siebie? Jestem osobą szczupłą, a nie akceptuję siebie. No bo wiecie, akceptacja nie jest tak naprawdę związana z tym, czy jesteśmy szczupli, czy otyli, czy to jest coś, co jest w nas. Najczęściej, no niestety, ale tak jest, najczęściej jest to coś wyniesionego z domu. I tutaj powiedziałabym, że moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo ważne jest pójście do dobrego terapeuty, dobrego psychologa i po prostu przepracowanie tych rzeczy, które sprawiają, no, że ta samoakceptacja jest jaka jest, dlatego że znowu z własnego doświadczenia jestem w stanie powiedzieć, że nieważne jak będziesz wyglądała, nieważne jaki rozmiar ubrania będziesz nosiła, nieważne jak ogromne sukcesy będziesz odnosiła w pracy, dopóki nie przepracujesz tego, to nigdy się nie zaakceptujesz bez względu na ilość sukcesów i tego, jak bardzo bliska według Ciebie idealności będziesz. No to jest jakby coś, co trzeba po prostu przepracować i chyba nie ma niestety drogi na skróty w tym przypadku. Jak Twoje libido przy diecie, którą stosujesz?
Jeżeli chodzi o libido, to znowu, to jest ciężki temat, będę szczera. Przy lekach antykoncepcyjnych generalnie libido jest niższe. Oczywiście można zmieniać, regulować te leki antykoncepcyjne, aczkolwiek te, które ja biorę, uważam, że i tak mają na tyle mało skutków ubocznych, że nie chciałabym, no biorę je już 8-9 lat, nie chciałabym ich zmieniać. Natomiast oczywiście one mogą mieć wpływ na libido, ale jeżeli chodzi o dietę keto, to uważam, że ona wpływa bardzo pozytywnie i jeżeli już, to powoduje, że to libido jest większe, a nie mniejsze, ale oczywiście to trzeba przetestować na sobie. Czy uważasz, że tabletki antykoncepcyjne mogą utrudniać postępy treningowe? Nie chciałabym tutaj powiedzieć, że jednoznacznie, że tak, dlatego że ludzie lubią sobie znajdować wymówki do tego, że nie osiągają danych celów, efektów. Ale jeżeli leki są źle, nieodpowiednio do Ciebie dobrane, to na pewno mogą mieć wpływ na to, co się dzieje w Twoim organizmie. Mogą pewnie zwiększać łaknienie, co powoduje, że jemy więcej, co powoduje, że przybieramy na wadze, ale dobrze dobrane leki antykoncepcyjne raczej nie powinny mieć takiego wpływu. One mogą, oczywiście, jeżeli te leki zatrzymują wodę w organizmie, no to mogą na przykład zwiększyć celulit początkowo, natomiast bardzo często to się po kilku miesiącach brania takich leków stabilizuje. Jak pielęgnujesz swoje włosy? Odwieczne pytanie, słuchajcie, nie będę na nie tutaj odpowiadać, bo jest film już na YouTubie dedykowany moim włosom, więc po prostu Was odeślę do tego filmu. Jak podkręcić libido? Przytyłam po ciąży, powoli wracam na dobre tory, ale libido nadal na poziomie 0. Nie mogę się wypowiadać na temat tego, jak to jest po urodzeniu dziecka, ale myślę, że nie wiem, ile czasu u Ciebie minęło od tego czasu, ale myślę, że jest to w zupełności, że jest to zupełnie normalne i że trzeba też dać sobie czas na to, żeby dojść do siebie. Ciąża to jest ogromny, ogromny wysiłek dla organizmu. Ogromna zmiana dla naszego ciała. Nie można takich rzeczy moim zdaniem pośpieszać i wydaje mi się, że nie ma jakiejś takiej złotej granicy, która mówi o tym, że okej, urodziłam dziecko, teraz już powinnam znowu mieć libido na takim poziomie jak wcześniej. Myślę, że u każdego to jest zupełnie inaczej i no okej, jeżeli minęło u Ciebie 5 lat od porodu, to może rzeczywiście trzeba zacząć troszeczkę się zastanawiać nad tym, ale może na przykład po ciąży zaczęłaś brać leki antykoncepcyjne, może to ma wpływ. Zawsze warto zresztą takie rzeczy przedyskutować ze swoim lekarzem, ginekologiem prowadzącym.
Jeżeli jest to rozsądny lekarz, to myślę, że będzie też w stanie pomóc. Znowu, czy na ketozie jest niższe libido? Pytanie. Nie, moim zdaniem nie. Moim zdaniem może być niższe libido na ketozie, jeżeli nie dojadasz i jeżeli chodzisz głodna, no to wtedy oczywiście, że może być taka sytuacja, że to libido będzie niższe, natomiast uważam, że jeżeli już, to keto powoduje, że to libido jest wyższe. Hej Aniu, co sądzisz o tabletkach <laughs> antykoncepcyjnych? Jestem w trakcie wyboru metody pomiędzy wkładką a tabletkami. To nie jest jakby rzecz, którą ja jestem w stanie tutaj zweryfikować. To myślę, że jest decyzja dla Ciebie i dla Twojego lekarza prowadzącego, co dla Ciebie będzie najlepszym rozwiązaniem. Ja mogę tylko powiedzieć, że gdybym nie musiała brać leków antykoncepcyjnych ze względu na swoją chorobę, to pewnie bym ich nie brała, bo jednak jest to, bywa to dość spore obciążenie dla układu pokarmowego, z którym ja i tak miałam swego czasu dość dużo problemów. Natomiast znowu te leki już też są naprawdę tak zaawansowane, że bardziej to jest kwestia po prostu doboru odpowiedniego sposobu antykoncepcji do Ciebie. Więc nie mogę Ci powiedzieć, co sądzę. Uważam, że wszystko zależy od Twojej sytuacji, wszystko zależy od tego, dlaczego te leki chcesz brać. Jaka by to nie była, jaki by to nie był powód, to jest okej, tylko no, ważne, żeby rzeczywiście po pierwsze, jak już zaczniesz brać leki i po kilku miesiącach będziesz się na nich czuła fatalnie, to nie bać się o tym mówić i poprosić lekarza prowadzącego o to, żeby zmienić te leki. No a po drugie, rzeczywiście być pod stałą opieką kogoś, kto się na tym zna. Pełno pytań o to, jak sobie radzę w kobiece dni, czyli w trakcie miesiączki. No znowu nie jestem tutaj najlepszym autorytetem, żeby na ten temat odpowiadać. Pamiętam oczywiście, jak to jest mieć okres i to taki ciężki, bo w przypadku endometriozy te miesiączki były naprawdę, naprawdę takie no, ciężkie do zniesienia. I to jest trudne, ale pamiętam, że w tamtym okresie też bardzo, bardzo pomagało mi trenowanie. Naprawdę, bardzo, bardzo pomagał mi trening. Oczywiście, jeżeli byłam w stanie ćwiczyć, bo też nie można się do niczego zmuszać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Bardzo był tematyczny, autentycznie tych pytań było sporo i wszystkie dotyczyły albo leków antykoncepcyjnych, albo miesiączki, więc najwyraźniej jest to rzecz, która Was interesuje. Może powinnam nagrać cały dedykowany film związany z tym konkretnym tematem. Jeżeli tak, to dajcie mi znać poniżej. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam, Ania. Na razie, cześć!